Zapraszam dzisiaj na ćwiczenia na Wasze życzenie po operacji biodra, czyli po endoprotezie biodra, po wymianie biodra. Są już ćwiczenia przygotowujące do operacji, żeby wzmocnić mięśnie i ścięgna przed samą operacją. Teraz czas na ćwiczenia, które można wykonywać po operacji, ale zaleca się, żeby to nie było krócej niż trzy miesiące. Także dopiero po upływie trzech miesięcy oficjalne zalecenia są, aby zacząć pierwsze delikatne ćwiczenia wzmacniające mięśnie i poprawiające zakres ruchu. Kładziemy się na plecach, stopę mamy płaską, równolegle do siebie, czyli nie na zewnątrz. To jest bardzo ważne, żeby nasze stawy, kolana i kostki pracowały w prawidłowym ustawieniu. Na, i stopy na szerokość naszych bioder, ramiona wzdłuż ciała. Przy wdechu, to jest nasza startowa pozycja, i przy wydechu napinamy mięśnie pośladków, ale nie odrywamy całych pleców na razie. Na razie tylko biodra, pośladki i odcinek lędźwiowy, tak żeby górna część pleców w dalszym ciągu była na podłodze. Wdech i wydech unosimy, mocno ściągając mięśnie pośladków.